Tym razem zagraliśmy w Dziwne Ciało, czyli w grę w Gartiku, gdzie rysujemy kolejne części ciała, każdy rysuje oddzielną i w ten sposób powstaje jedna sylwetka. Dobra, rysujemy szczerbatkę. Zacznę od y, buzi. Okej. On chyba tak nie wygląda, ale... Mam jeszcze sporo czasu na szczęście. Czekajcie, to się wyklepie. Trust the process. To się wyklepie, teraz kolory. Ja pierdzielę, to jest dramat. Ja pierdzielę, nie wyszło mi. Kurde, no nie zdążyłam. To jest Garfield chyba. Spoko, naprawimy to. Dobra, zróbmy ogon. To jest jeden z moich gorszych rysunków. Jeśli mam być szczera, nie jestem zadowolona z niego. Dobra, Johnny Brawo nogi? Tu jest tło zielone, więc trzeba to dopełnić. Ale tu na dole coś dorysujemy. Gówno szczura. Chwalił się swoimi mięśniami, to może rzeczy do ćwiczeń. O, rzeczy do ćwiczeń możemy narysować. Znowu nie ma cieni. No dobra, jest git. Dobra, super poszło chyba, co?
Świetnie, nie no.
Nie wiem, ja dzisiaj chyba się nie nadaję do rysowania.
<clears throat>
Na pewno się nadajesz, nie mów
Ja wyjąt...
Nie,
tak.
Ja wyjątkowo zadowolony jestem.
uwierz mi, uwierz mi.
Ja narysowałam, tylko mi trochę nie wyszedł.
O.
Okej, ja jeszcze
Herbatek.
O!
szczerbatka.
Ale to miał być szczerbatek.
O nie, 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 przepraszam.
Nie był.
Mam nadzieję, że na dole też jest ładny szczerbatek.
O nie! O nie.
O kurde, ale
Okej.
O!
szczerbatek, ale agresywny. A z tyłu jest ten.
Ja...
Pokémon miał taki jeden, taką czaszkę na głowie, jak on się nazywał?
Cubone.
Ja namalowałam Hulka.
O kurde, ale to kokszony Hulk szczerbatek!
O!
Damn.
Dziem. Rosik.
O kur...
A piękna, przecudowna.
To ja, to ja po...
Pani, jak ona ma Simpson?
Lisa.
Tak.
To, to ja postaci...
Lisa Simpson.
Ja myślałem, że to jest mama w Simpsonach.
Ładna.
No to prawie, prawie.
To zobaczmy, zobaczmy.
Ale trafiłem, tak?
O, damn!
Pomalował jej korale.
Nawet korale pomalowane!
No właśnie dlatego ona miała białe, a
Aha,
Nie, no bo tutaj tak bardziej...
to był ten sygnał rozpoznawczy.
Aha.
Nie, jak są korale, to muszą być czerwone, no co ty.
Okej. Okay. Rel.
To była sukienka.
No a gdzie wino w takim razie?
Ale roztań.
<laughs> Ej, prawie wyszło.
Rozciąga się. Rozciąga się.
Close, close.
Ale żaba. Ej, dobrze to.
Cinema.
Ej, to wygląda ogólnie, wygląda jakby to jedna osoba rysowała, tak szczerze.
Damn.
Nastyjcia.
O.
O, to jakiś kotek był, a ja
O.
Szczerze?
myślałam, że to Garfield. A co to za kotek?
Też myślałem, że...
Tą różdżką, ten
Ale ważne, że myślałeś, że
Ale szczerze?
magiczny kotek, na TikToku kiedyś trendował.
narysowałeś mu lasagne.
Magiczny kotek, co trendował na TikToku, okej.
Też myślałem, że to Garfield.
A ja myślałam, że to Garfield. Tylko mówię, kurde, to dziwne, że ma czarne paski Garfield. Ale mówię, okej.
No, Garfield miał jakieś paski.
Okay.
Ej, ale pasuje,
<laughs>
O.
Ty, ale co jak co, myślałem, że to
pasuje.
Ej, to jest...
Garfield, też myślałem, że to Garfield, nie? To teraz patrzcie to.
To jest tata Garfielda. To jest tata Garfielda.
Poczekajcie, bo Mleczyk podobno ugotował. Zobaczmy to.
Aha.
O, o kurde, Mleczyk serio ugotował!
Kurde. Ej.
Co jest?
Ej, bardzo dobre.
Mleczyk!
Teraz.
Mleczyk jest
Ej, to jest
Prawda?
cooking!
dobre.
Nie.
Dobre, dobre,
To jest
Prawda, ogon mu się.
dobre to było.
dobre! Jusik.
E, ogólnie to jest Pedro Pascal.
Pedro Pascal.
Aha, to jest Pedro Pascal, jaki
Ej, jest.
Ale jak tak teraz
Dobra, jak to powiedziałeś, to to widzę.
zajebisty!
powiedziałeś, to to widać.
Rozpoznane.
Widać,
Ej,
No ja
no.
ale...
myślałem, że to jest trochę inna osoba. Liczyłem, że to jest y, Johnny Bravo.
O kurde, ej, ale ja chcę
A, no to...
Zielonej on miał czarną chyba.
powiedzieć tylko jeszcze, że ten Pedro Pascal, ja od razu skojarzyłam, że ja kojarzę i ja widzę, okej, git. Wygląda podobnie, wygląda dobrze.
Jest, no.
Tylko ja myślałem, że zielone to jest tło.
Wow. O.
Aha! <laughs> Ej, ale ja się skapnęłam, że to jest Johnny Bravo!
Zrobił pelerynę.
Ja się skapnęłam, że to jest Johnny Bravo!
O matko,
Nice,
Patrz!
o matko,
dobrze.
Nice.
zajebiste.
Co jest?
Pedro Bravo.
Pedro Pascal nowym Johnny Bravo!
I on tak rozkłada pelerynę jak ci zboczeńcy i mówi pato.
<laughs> Dobra, bił.
O Boże.
O!
Jest
Miał
No.
Okej, okej.
być Pikachu, ale
słodki.
Pika,
zapomniałam, jak
Nie, widać, że jest
pika.
wygląda.
Pikachu.
Ale ja ogarnęłam, że to jest Pikachu.
Nie no, widać. Uuu, rozgotowane!
No to... O!
Ale jest
<laughs>
No
cooking!
Ogarnęłam.
i tak, ja początkowo zastanawiałem się, czy to jest Pikachu, czy to jest Psyduck.
No, no i
I jak myślicie, na którą wersję postawiłem?
<laughs>
<laughs> Jednak Psyduck!
Było bardzo,
Psaja!
Najgorsze było.
bardzo blisko.
Ja!
Ale
Bardzo blisko.
myślałam, że się ogarniesz po tym
wyszło, no.
Tak. Ale
O nie, ale nie ma kawałka
ogonie, co tam dorysowałam.
No właśnie.
ogona. Kurde, ej, to wyszło naprawdę super. Mega ładne.
ładnie.
Nocka.
Ja was przepraszam, że musieliście na to patrzeć. Bardzo mi to nie wyszło.
Kto to jest?
Ta, ze Shreka!
To jest ze, ze
A to jest
Tak, miała być ona, ale
Shreka.
Shrekowa!
ja
Ja to
Nice.
przeceniłam swoje
O Jezu.
kontynuowałem, no nie.
możliwości. Nie,
Bo ja <laughs> wiem, co to będzie.
No.
To jest pani Shrek, siostra.
nie.
Brzydka siostra, a ta brzydka, eee.
Tak, no jest brzydka przynajmniej, nie?
Eee.
Ej, ale wygląda, ja to widzę, ja to widzę.
To mi wyszło.
Ale tam mi się w ogóle...
Współczuję.
Wow!
O kurde!
Totalnie
Ej.
Ale cooking to jest to!
tak! On wiedział!
Ugotował.
O kurwa.
Wiedział.
Ugotował.
Buba, buba, jest dobrze.
No.
O.
No w sumie nigdy jej nie było widać z zalady, tak?
No to jest... To jest, to jest ta siostra Furas.
<laughs> No jest brzydka, no co no.
No. Jezus.
Lore się zgadza, tak?
Prawie.
Dobra, kagercio.
Nie.
Co to jest, muszę się dowiedzieć.
O kurde. A dobra, to nie.
Y, to jest y, tak zwany czar. To jest kotołak z Guild Warsów.
O Boże. Ej, ale przepiękny.
To jest moja, moja postać po prostu z Guild Warsów, którą zaraz potem zacznę grać.
Okej. Biu?
<laughs>
O matko.
To, to ja ci współczuję to dalej.
On jest jednak furasem i to bardzo słodkim.
O Jezu.
Och, ale cute furas.
No.
Ja pierdzielę, co tu się wydarzyło?
O nie, co się dzieje? Jeszcze raz.
Co, czemu ma tak szeroko między nogami?
To jest ta twoja postać, tak?
Co tam się zadziało? Dobra, piękne, piękne.
No starałem się, okej?
Mleczyś.
Mleczyk.
Też się starałem, Woli.
O Jezus,
O, Wally!
O Jezus, to jest Woli.
Ej, na początku jak się ten rysunek odkrywał, to się bałam, co to jest, bo wyglądało jak takie opadnięte jaja, nie?
ja. Aj, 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 aj.
Ale z czasem, na szczęście, zobaczyliśmy Walliego, jaki słodki. Wally!
Ja wiedziałam, że to był policjant.
Ojej, to jest Wally, który się nażarł za dużo.
Już nie jest słodki.
O Boże, gruby Wally.
O nie.
Ja pierdzielę, gruby Wally.
No tak zadziałała na niego samotność, no.
Tak skończył jak ci ludzie z tym w tej ba...
No ale była planeta.
O matko.
Była planeta grubasów.
Ja pierdzielę, jeszcze mu nawet palec wystaje z buta, ale to jest piękne.
To jest Woli dwa.
Cudowne.
Oh my god.
Czuję to, czuję to. Piękne.
Dobry.
Pamiętajcie koniecznie zostawić subskrypcję i że możecie wpadać na mojego Discorda, gdzie praktycznie cały czas ktoś gra w Gartika i tam możecie znaleźć sobie ekipę do Gartika. Ale musicie przygotować mi jakieś fajne pomysły na następne dziwne ciało, bo powtarzacie, już rysowałam większość tych rzeczy, co piszecie. Spokojnie, trust the process, powtarzam. To będzie piękny rysunek. Trochę za dużo ciała mi wyszło, ale trudno. Szkoda, że się nie da zaznaczyć, że chcę coś przenieść. Myślę, że to jest to. Słońce? Ej, bez kitu słońce. Boże, przepraszam. Nie wiem, czemu narysowałam to słońce. Wygląda okropnie. To jest najbardziej creepy rysunek, jaki narysowałam w życiu. Ej, to jest Shrek! To jest Shrek, ja to widzę!
Ej, to będzie dobre. No musi się domyślić osoba pode mną. Jak się nie domyśli, to nie wiem, troluję. Proszę, niech osoba pode mną się domyśli. To jakieś nogi zombie jak dla mnie. Widzę problem, bo jeżeli to nie jest kolor nóg, tylko kolor spodni, ale to może być królik właśnie. Wtedy królik ma sens, że jest bez ubrań. Git moim zdaniem. Ja więcej nie kombinuję.
Dobra, ta runda jest masakra, no.
No.
No to nie będzie dobre.
Ja narysowałam <laughs> Teletubisia.
Ojej, ojej.
Chciałam narysować coś prostego i w ostatniej chwili widz mi powiedział, a narysuj jeszcze słoneczko. I mówię, o kurde, narysuję i to słoneczko wygląda strasznie. Jest to creepy, ale Mam nadzieję, że Biu to uratuje.
Ja tam inaczej pamiętam to słoneczko, ale też creepy. Ojej, jakie ładne!
Co to jest?
Ale ma dziarę.
Co to jest?
Oh my god.
Przez to, że słoneczko się nie uśmiechało.
Oh my god.
Ja pierdzielę, co to za syrena?
Nie wiem.
O mój Boże. Dobra, to było mega creepy, a teraz jest jeszcze bardziej creepy, tak szczerze.
Oh my God.
Ja myślałam, że ja to creepy narysowałam.
Oh my
Rosik.
Ojej.
O,
Bardzo ładna.
Jak bardzo ją zniszczymy.
Się obawiam, że ja kończyłem nogi i pomyliłem się bardzo.
O kurde! Ale sexy pszczoła!
Pomyliłem się bardzo.
Ale bym chciała, żeby mnie ukąsiła, damn! Niech mnie ukąsi, proszę! Niech mnie urządli. Błagam, powiedz, że narysowałeś wielkie żądło.
Ja narysowałem, ja myślałem, że to jest Elektrobas.
O kurde!
Nie, no widzę żądło.
Elektrobas! Co jest?
Ja myślałem, że to jest Elektrobas.
O, jaka zajebista pszczółka Maja!
Za dużo operacji plastycznych.
Ej, to jest zajebiste, nie? Nexcik, Nastika.
O matko,
Aksolotl, jaki piękny!
Ale- ale
Boże, Nastika, jak ty ładnie rysujesz, damn, jakie
No, a to już
Ale
ładne.
I co mu zrobili? Powiedzcie nam.
No.
Mleczyk. Ej, Mleczyk, jak to się stało, że ty pobrałeś zły kolor?
To mu się stało.
Się wziął ten kolor w ogóle?
I skąd to gówno tutaj zamiast krawata?
Kolor
Gówno szczur.
Co tu się dzieje?
No gówno szczur z szyi wychodzi, no.
Nastika, przykro mi, że trafiłaś na Mleczyka, który nie potrafi kolor pickera używać! Co ty robisz, Mleczyk? O, ale jest uratowana na dole, let's go!
No przynajmniej no to...
<laughs>
<laughs> No dobra, nie wiem.
Yeah. Jakby się w sukienkę nie
Uratowana to za dużo
Takie,
zmieścił.
powiedziane, chyba się nie dało.
takie ładnie, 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 mleczyk, ładnie, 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 nie?
Dobra, next, bardzo ładny. Dobra, Julesik. O, ja zgadłam!
Okej, okej.
Nice.
Ja zgadłam!
Oh, let's go!
Ja zgadłam, patrz na to!
Nice. Oh my god!
Jest! Jest! Nawet użyłam twoich brzydkich kolorów, bo on wygląda, jakby był fluorescencyjny. To jest Shrek fluorescencyjny. Ale to nic! Daliśmy sobie radę! I teraz nocka na pewno zgadła, co to!
Dawaj no.
Let's go!
Let's
Ale No się nie, nie wiem, ja
<laughs>
go!
chciałem, ale jak pobierałam te kolory, to się pobierały jakieś złe.
Cinema! Mamy to! Jest dobrze! Mamy to, bo on ma po prostu trochę ciemniejszą sukienkę.
Pięknie wyszło, jest super.
Let's go!
Po prostu od bagna się uwaliła, no.
Stało się...
Dowalony wyszedł.
No.
Będzie coś ładnego właśnie,
<gasps>
Właśnie najgorsze jest to, że miałem wrażenie, że
chciałam powiedzieć.
O nie.
to jest to, ale ja tego nie potrafię narysować dalej.
O kurde, jak to się nazywa?
Ale kciuk dobrze.
A jak to się nazywa?
Sailor Moon.
Sailor Moon, no.
Sailor Moon. O,
Ładna.
Czy ty się inspirowałeś plakatem w pokoju po prostu?
o, o. Piękna jesteś, dzięki. Piękne, nie, widzowie?
Może?
<laughs>
Wow, fajna, fajna, plus jeden.
Tak, bo był plakat Sailor Moon tam, gdzie Julcia siedzi akurat.
Dobra, dobra. Rosik. Dorysował dół.
Um,
Ona ma
Okej.
Nie pamiętałem totalnie kolorów, nie?
casual. Casual.
Jakby rąk nie zdążyłem do, dorysować.
przepraszam cię, Julcia, ale trafiłaś na najgorsze osoby, nie?
Tak, gorzej się nie dało.
O nie, i mleczyk?
No,
Ej, ale nie, Rosik się starał zachować, mi się wydaje, chociaż vibe, tak?
Ehem. Ehem.
Ale te nogi, jakby co z tego właśnie.
Ja pierdzielę.
Ale, ale kreatywnie poszedł i zrobił rybkę.
Sailor Kum Kum.
no czarnie wyszedł, no.
Ja pierdzielę. Sailor Kum Kum, widzowie. Nocka.
No dobra, jestem gotowa. Ja narysowałam
Oh my god!
Nice.
Eustachego.
Nice.
Jak ja tego
O kurde.
O, ja nie wiedziałam co
Ja to
nienawidzę.
to.
uwielbiałem!
Eustachy.
Nie.
O kurde, czy to jest to, co ja narysowałam tu nogi?
No piękny horror.
Widzowie, proszę nie, proszę nie.
Oj.
Oh, damn.
O! O!
O!
Okej.
Ej, przestańcie, bo się zarumienię zaraz.
Już mi się bardzo podoba ten Eustachy.
Patrzcie na to.
Tak. O!
Oh my god.
Chyba się polubimy z Eustachem.
Ja pierdzielę.
Eustachy!
<laughs> Eustachy!
Ej, to wygląda zajebiście.
Chyba się polubimy z Eustachem jednak.
No.
Dobra, to ja sobie to zapiszę na później.
Kurde, jak on wygląda! pięć na dziesięć? Nie no, jest dziesięć na dziesięć, totalny smash!
Nie, bo sexy.
Piękne, piękne.
Kurczę, ja myślałam szczerze, że to będzie jakaś króliczyca. Dlatego narysowałam taki. Myślałam, że to będzie jakaś, wiesz, mega sexy króliczyca, że tam coś jest
O Boże.
No jest.
gotowane u góry, nie? Stachu
Dobre, dobre, to jest dobre.
On cosplayuje.
Jones, ta. Piękny. Dobra, next. Mleczyk.
Oho.
Jejku, on jest tym! Jak on się nazywał?
Randall.
Ja nie miałem pojęcia, co to jest.
Randall, Randall.
Randall?
Ja też nie miałem pojęcia, co to jest.
Z czego to jest?
Z
Z czego?
Więc ja po prostu
potworów i
Z Potworów i spółka, no.
szedłem.
A, z Potworów i
Miałam
Aha!
spółka, ja dawno tego nie oglądałam, zapomniałam o istnieniu
Ten co znikał.
Ja w ogóle nie zajarzyłem, co to jest w
tego.
Piękna bajka.
ogóle, przepraszam.
Dobra, ja zapomniałam, że to istnieje, tak szczerze, bez kitu. To Randall, Potwory i spółka.
Może miałem
O, ale...
O.
Ale Jezu grane, te
Jezu,
Nie, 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 to poczekajcie, poczekajcie.
kropeczki w ogóle robią.
Ej, dobrze, ej, w sumie na razie on
Jakby
Nie możemy się cieszyć za szybko.
wygląda, jak patrzę na Randala, no to nie jest źle, tylko po prostu spasł się na rękach.
dostałem
Który ogon?
Miałem nadzieję, że ktoś narysuje
Ja.
Ojej.
szeroką dupę.
Ja pierdzielę, dlaczego wy zawsze myślicie, że to będzie kaczka? Eee, jednak osiem lat rządów wiadomo kogo zrobiło z nas, no tak, to prawda.
Ja nie widziałam nigdy kaczki.
Ej, dobre wyszło, bardzo ładne, fajne. Znaczy, to poprzednie były lepsze, ale nie jest źle, tak?